Co czeka strzelca w grudniu i dlaczego ten miesiąc może przynieść Ci więcej sukcesów i radości, niż się spodziewasz? Grudzień dla strzelca zapowiada się wyjątkowo pozytywnie. Od pierwszych dni poczujesz przypływ energii i motywacji. To miesiąc, w którym łatwiej będzie Ci działać, podejmować decyzje i realizować swoje plany. Twoja naturalna, optymistyczna energia przyciąga okazje i ludzi, którzy mogą Ci pomóc w realizacji marzeń. Pierwsza połowa miesiąca przyniesie nowe pomysły i inspiracje. Możesz poczuć ochotę na podróż, zmianę, rozwój osobisty lub nowe wyzwania. To dobry czas, żeby zacząć coś, co od dawna odkładałeś, albo by ruszyć z projektem, który wymaga odwagi i pewności siebie. W relacjach grudzień sprzyja lekkości i swobodnym rozmowom. Jeśli jesteś w związku, poczujesz więcej radości i spontaniczności w codziennych sytuacjach. Jeśli jesteś singlem, ktoś nowy może pojawić się w twoim życiu w sposób nieoczekiwany, przynosząc miłe zaskoczenie i uśmiech. W finansach grudzień jest korzystny. Między 10 a 22 grudnia możesz otrzymać dodatkowy zarobek lub pozytywną wiadomość dotyczącą pieniędzy. To także czas, by rozejrzeć się za okazjami, które w przyszłym roku mogą przynieść realne korzyści. Druga połowa miesiąca będzie jeszcze pełniejsza energii. Strzelec poczuje potrzebę działania, spontaniczności i realizacji marzeń. To idealny czas, żeby wykorzystywać swoje talenty i kontakty, które przynoszą Ci dobre rezultaty. Pod koniec miesiąca poczujesz satysfakcję i radość z tego, co udało Ci się osiągnąć. Grudzień zamyka dla strzelca stary etap i otwiera drzwi do nowych możliwości, pełnych przygód, sukcesów i uśmiechu. Grudzień to dla strzelca miesiąc energii, nowych wyzwań i radości z życia. Wykorzystaj każdą okazję, którą przyniesie.